10, 5, 4, 3, 2, 1, start. 300, 3 minus lewy, 100, 3 lewy długi, 100 prostój, za szczytem 20, 3 plus lewy do 2 plus prawy. 3 plus lewy do 2 plus prawy. 200. Na szczycie 6 prawy, 44 plus lewy, 67 prawy, 150, 3 plus lewy, 3 plus lewy, 74 plus prawy wybijam, 67 prawy, 6 lewy z hamowaniem do 2 prawy, z hamowaniem do 2 prawy, 10, 3 plus prawy długi, do 3 plus lewy zahacz, 150 prostój, na szczycie 7 prawy, 56 prawy, do 4 lewy z hamowaniem przechodzi w 1. Przechodzi w 1 z drogi. 84 plus prawy, do 4 lewy opony, 70 hamowanie, 2 minus prawy opony, 2 minus prawy opony, 62 lewy opony, 86 prawy, to przechodzi w 5, 6 prawy przechodzi w 5, 125 prawy zahacz, 50 hamowanie, 3 lewy błoto, 3 lewy błoto, do 6 prawy, 24 prawy, 32 lewy opony, 2 lewe opony, sorry, sorry, sorry.
O kurwa. Ja pierdolę.
Ok.
Skurcz mi złapał w nodze od tego hamowania.
120, szczyt 33 lewy, 3 lewy, 2 prawy opony, 5 minus lewy podwójny, 44 lewe opony krótki, 66 prawy długi, 74 lewe opony na mostek, 104 lewe opony, 33 minus prawy nie ciąć, 3 minus prawy nie ciąć, 36 prawy, 50 za szczytem, 33 lewe opony,
Coś on nie idzie, nie idzie jak trzeba.
3 lewe opony, 150 prostój,
Tak mi się wydaje.
6 lewy krótki, do 4 minus prawy opony, 6 lewy długi, 33 prawy opony, 3 prawe opony, 44 lewy opony, 25 prawy przechodzi w 3 plus. Przechodzi w 3 plus, 43 minus lewy opony, 53 plus lewy na główną, do 4 prawy, do 3 lewy, do 3 prawe z drogi, 65 prawy, 50 hamowanie za szczytem, 2 plus prawy, syf na wyjściu, syf na wyjściu, tu było brudno. 100, 3 lewy opony, 70 prostój, 4 prawy podwójny, 53 prawy długi przyciąć, do 5 lewy długi przytnij błoto, 5 lewy długi przytnij błoto, 26 prawy, 74 prawy zahacz, do 5 minus lewy, do 5 prawy ciąć, do 4 lewy, 32 prawy, 32 prawy, 2 prawy, 32 plus prawy przyciąć, 10, 4 lewy, 4 lewy, 85 lewy, 100 hamowanie 2 plus lewy z drogi, 2 plus lewy z drogi, 150, 4 prawy zahacz, do 5 minus lewy, do 6 prawy, 100, 4 minus lewy podwójny, 33 plus lewy opony, 3 plus lewy opony, 54 lewy nie ciąć, do 3 prawe opony, 3 prawe opony, 25 lewy zahacz, 45 minus lewy, do przytnij, do 5 prawy, do 5 minus lewy, 60 hamowanie, 2 lewy z drogi, 2 lewy z drogi, 20 może hopa, 22 lewy opony, 25 minus prawy przytnij, do 4 plus lewy, 45 minus lewy ciąć, do 5 prawy, 55 prawy zahacz, przechodzi w 4 plus, do 3 plus lewy długi, do 3 plus lewy długi, do 5 prawy, 20 hamowanie 2 plus prawy, do 3 plus lewy, 65 prawy zahacz, do 6 lewy, do 4 minus lewy, do 3 prawy zahacz, 70, 4 plus prawy, 80 hamowanie 2 lewy, hamowanie 2 lewy, do 2 plus prawy z drogi przytnij, 45 prawy przechodzi w 3 plus z hamowaniem do 3 lewy przytnij błoto. Przechodzi w 3 plus z hamowaniem do 3 lewy przytnij błoto, do 3 prawy zahacz, do 3 lewy może opona błoto.
Może opona błoto, do 4 plus prawy przytnij, 50, 5 prawy, do 4 minus lewy może opona, do 6 prawy, 100, 5 lewy przytnij, do 5 minus prawy, 5 lewy przytnij, do 5 minus prawy długi, 40 hamowanie za przystankiem, 2 lewy. 2 lewy z drogi. 80 za szczytem 40, 4 prawy z hamowaniem, 2 lewe opony. 2 lewe opony. 70 śmiało, 4 prawe opony nie ciąć, 25 minus lewy długi, 150 prostój, 4 lewy z późnym hamowaniem, 31 prawy. 4 lewy z późnym hamowaniem, 31 prawy, 10 2 prawy, 23 lewy długi, 10 2 minus prawy opony, 22 minus lewy opony, 30, 2 minus prawy zahacz, 2 minus prawy zahacz, do 4 lewy na mostek, do 4 prawy, 24 lewy, do 4 prawy przytnij, 40 ślisko, 2 prawy, 30, 2 prawy, 30, 4 lewy, 52 plus prawy, do 4 lewy, 2 plus prawy, do 4 lewy, 100, 3 lewy zacisk, tu nas chyba wyrzuciło, 3 lewy zacisk,
Chyba nie. Chyba tak. Tu nie jest trzy lewy, kurwa, to jest dwa.
50 hamowanie, 2 lewy opony,
Źle opisałem.
2 lewe opony, 106 prawy, 120, 4 lewy opony, 105 minus prawy, do 4 lewy opony, z hamowaniem do 3 prawy zacisk, do 3 lewy, do 3 lewy, 50, 6 lewy podwójny, do 5 minus prawy przytnij, 5 minus prawy przytnij, do 6 lewy, 150, 6 prawy zahacz, 150, 6 prawy z hamowaniem do 3 lewy, 6 prawy z hamowaniem do 3 lewy, 200 prostój, meta, okej, meta, tak.
Kurwa, on w ogóle nie idzie, na wyższych biegach. Była? No mówię ci, no to nie jest to, to on nie idzie jak trzeba.
Też mi się tak wydaje. Ale się ładnie uratował, już chciałem krzyczeć, żebyś w prawo skręcił.
Ale... Aha! <laughs>